Sylwio, twoje oczy są duże, duże jak no góra, albo te, takie duże kwiaty.
Dobrze gada, jak te kwiaty, też takie błękitne.
Chyba tobie się nie rzuciło na głowę, prawda?
Na co czekacie, gamonie? Przynieście nam coś do picia.
Ten nektar dobry jest.
Lećcie przynieść mi truskawki i nie sterczcie mi tutaj!
O!
Czy coś się stało, moja droga?
<laughs> Nie, chciałabym cię trochę przeciągnąć. O, może zatańczymy?
Z przyjemnością. Jest najpiękniejszą osą na świecie. O piękna oso, mój piękny kwiecie. Jest najpiękniejszą osą na świecie. O piękna oso, mój piękny kwiecie. La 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 la. <laughs> Co za gracja! Żadna osa nie dorówna ci w tańcu. Jest najpiękniejszą osą na świecie. La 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 la. Oj, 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 oj. La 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 la.
Ojejku, nigdy tak długo nie tańczyłam.
Hej, ty, pszczoło!
O, zrobiło mi się słabo.
Ej, a wy na co tutaj jeszcze czekacie, gamonie? Brać ich! Ech, zaraz. O, i grasz z moimi uczuciami. Ha, to niebezpieczna zabawa, moja śliczna oso!
Lećmy w stronę ula. Ta robotnica miała sprowadzić posiłki. Zaraz się tutaj zjawią. Znaczy, na to liczę.
Jak ona to robi?
Ty fruń tędy, a my tamtędy.